Nasza nazwa wiąże się z doznaniem palenia świec. Candellana od candellabro pochodzi z łaciny, ma przywodzić na myśl takie bardzo ciepłe i miłe skojarzenia. Jak wszystko co dobre, firma zrodziła się z szczęśliwego przypadku. W 2013-14 posiadałem agencję kreatywną, która zajmowała się produkcją gadżetów dedykowanych dla różnych instytucji kultury oraz biznesu. Szczęśliwie jedno z muzeów w Warszawie zamówiło u mnie gadżety zimowe związane z królem Janem III Sobieskim. Tak się złożyło, że jedną z naszych propozycji była świeczka, którą jak wymyśliliśmy, to niestety żaden podwykonawca nie chciał ją zrealizować. W myśl zasady, co jest w tym trudnego, zaczęliśmy próbować zrobić ją samemu. Wykorzystaliśmy już wtedy kompetencję, którą posiadaliśmy, czyli wydruk 3D. Pod koniec 2015 roku udało nam się wyprodukować pierwszą ładną świeczkę. Mamy dwa typy produktów, świeczki całoparafinowe oraz świeczki w betonowych pojemniczkach. Najlepiej sprzedająca się kolekcja to oczywiście kolekcja dłoni, ale staramy się podążać za trendami. Rośniemy bardzo szybko, ponad 300% wzrostu rok do roku. Ilość sprzedanych świeczek oczywiście zależy od sezonu, ale można powiedzieć, że sprzedajemy około 10 do 15 tysięcy świeczek miesięcznie. Podjęliśmy współpracę niedawno z Amazonem bezpośrednio, ponieważ w roku 2019 podjęliśmy decyzję, iż na Europę Amazon będzie obsługiwany przez nas bezpośrednio, jako przez firmę. W tym momencie naszą główna sprzedaż na Amazona prowadzona jest na Niemcy. Zaraz w następnej kolejności będzie sprzedaż we Francji. Korzystamy z różnorakich modeli współpracy z Amazonem. Jednym z nich jest FBA, czyli Fulfillment by Amazon. To jest model biznesowy, w którym Amazon wziął na siebie ciężar logistyki, a my jesteśmy partnerem, który jakby dosyła towar, pilnuje aukcji, ale dosyła jego paletami do centrum logistycznego Amazona i to Amazon dalej zajmuje się logistyką do klienta końcowego. Amazon w przeciwieństwie do innych marketplace'ów stawia w centrum doznanie jakby prawidłowego zakupu przez klienta. Oczywiście dla sprzedawców na Amazonie jest to dodatkowe wyzwanie, ale jest to wyzwanie, które jeżeli potrafią sprostać, no na pewno pomogą im zawojować rynek. Testujemy nowe zapachy, bawimy się zapachami. Moim głównym celem na nadchodzące lata to zbudowanie jakby silnej marki produktowej, która będzie to miała pozycję na rynku i przejmie jakiś udział realny w rynku.